Witajcie, jestem Julia, to jest kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj będziemy sobie czytali kolejną drugą część czterdziestego dziewiątego rozdziału z książki Henryka Sienkiewicza pod tytułem Quo vadis. Nero zaś siedział przez chwilę w milczeniu, lecz wiedza, widząc, że obecni oczekują od niego jakiegoś słowa, rzekł. Wyhodowałem węża na łonie. Petroniusz wzruszył ramionami, jakby chciał powiedzieć, że takiemu wężowi nie trudno urwać głowę. Co powiesz, mów, rać! Zawołał Nero, ujrzawszy jego ruch. Tobie jednemu ufam, bo ty masz więcej rozumu od nich wszystkich i kochasz mnie. Petroniusz już miał na ustach: mianuj mnie prefektem pretorii, a ja wydam ludowi Tygelina i uspokoję w jednym dniu miasto. Lecz wrodzone mu lenistwo przemogło. Być prefektem znaczyć właściwie dźwigać na barkach osobę Cezara i tysiące spraw publicznych. I po co mu ten trud? Zali nie lepiej czytywać w rozkoszy, w rozkosznej bibliotece wiersze, oglądać wazy i posągi lub trzymać na łonie boskie ciało Eunice, przybierać palcami w jej złotych włosach i schylać usta do jej koralowych, koralowych ust? Więc rzekł, ja radzę jechać do Achaj. Ach, odpowiedział Nero, czekałem od ciebie czegoś więcej. Senat mnie nienawidzi. Gdy wyjadę, któż mi zaręczy, czy nie zbuntują się przeciw mnie i nie ogłoszą kogo innego Cezarem? Lud był mi dawniej wierny, ale dziś pójdzie za nimi. Na Hades, gdyby ten senat i ten lud miał jedną głowę. Pozwól powiedzieć sobie, o boski, że chcąc zachować Rzym, trzeba zachować choć kilku Rzymian, rzekł z uśmiechem Petroniusz. Lecz Nero począł narzekać. Co mi po Rzymie i Rzymianach? Słuchano by mnie w Achaj. Tu otacza mnie tylko zdrada. Wszyscy mnie opuszczają i wy gotowiliście by mnie zabić. I wy, go, i wy gotowiście mnie zdradzić. Wiem to, wiem. Wy ani pomyślicie, co powiedzą o was potomkowie, potomne wieki, gdy opuścicie takiego artystę jak ja. Tu nagle uderzył się w czoło i zawołał. Prawda, wśród tych trosk zapomniałem i jakim jestem. To rzekłszy, zwrócił się do Petroniusza z twarzą całkiem już rozjaśnioną. Petroniuszu, rzekł, lud szemrze, ale gdybym wziął lutnię i wyszedł z nią na pole marsowe, gdybym zaśpiewał mu tę pieśń, którą śpiewałem wam w czasie pożaru, czy sądzisz, że nie wzruszyłbym go mym śpiewem, jak niegdyś Orfeusz wzruszył dzikie zwierzęta? Na to Tulliusz Senecio, któremu pilno było wrócić do swoich niewolnic, przywiezionych z Ancjum i których niecierpliwił się od dawna, rzekł: bez wątpienia, Cezarze, gdyby ci pozwolili rozpocząć. Jedźmy do Hellady, zawołał z niechęcią Nero. Lecz w tej chwili weszła Popea, z nią Ty- Tygelinus.
Oczy obecnych zwróciły się mimowoli ku niemu. Nigdy bowiem żaden triumfator nie wjeżdżał z taką dumą na Kapitol, z jaką on stanął przed Cezarem. Po czym miał mówić zwolna i, do, i dobitnie, głosem, który był jak zgrzyt żelaza. Wysłuchaj mnie, Cezarze, albowiem mogę ci powiedzieć, znalazłem. Ludowi potrzeba zemsty i ofiary, ale nie jednej, lecz setek i tysięcy. Zaliś ty, kiedy słyszał, panie, to był Chrestos, tenż przez Poncjusza Piłata ukrzyżowany? Czy wiesz, kto są chrześcijanie? Zalim ci nie mówił o ich zbrodniach i obecnych obrzędach, o przepowiedniach, iż ogień przyniesie koniec światu? Lud nienawidzi ich i podejrzewa. Nikt ich nie widział w świątyniach, albowiem bogów naszych poczytają za złe duchy. Nie masz, nie masz ich w stadium, bo pogardzają gonitwami. Nigdy dłonie żadnego chrześcijanina nie uczciły cię oklaskiem. Nigdy żaden nie uznał cię za Boga. Nieprzyjaciółmi są rodu ludzkiego. Rodu ludzkiego. Nieprzyjaciółmi miasta i twymi. Lud szemrze przeciw tobie, ale ty nie. Ale nie tyś mi, Cezarze, kazał spalić Rzym. I nie ja go spaliłem. Lud pragnie zemsty. Niech ją ma. Lud pragnie krwi i igrzysk. Niech je ma. Lud podejrzewa ciebie. Niech jego, jego podejrzenia zwrócą się w inną stronę. Nero słuchał z początku ze zdumieniem, lecz w miarę słów Tygelina aktorska twarz jego poczęła się zmieniać i przybierać na przemian wyraz gniewu, żalu, współczucia, oburzenia. Nagle powstał i zrzuciwszy z siebie togę, która spłynęła mu do stóp, wyciągnął obie ręce w górę i przez chwilę pozostał tak w milczeniu. Wreszcie ozwał się głosem tragika. Zeusie, Apollinie, Hero, Hero, Atenie, Pers Persefono i wy wszyscy nieśmiertelni bogowie, czemu się nie przyszli nam w pomoc? Co to nieszczęsne miasto uczyniło tym okrutnikom, że je tak nie, nieludzko spalili? Nieprzyjaciółmi są rodu ludzkiego i twymi, rzekła Popea. A inni poczęli wołać: uczyń sprawiedliwość, ukarz podpalaczy, sami bogowie chcą pomsty. On zaś siadł, spuścił głowę na piersi i znów milczał, jakby niegodziwość, o której usłyszał, ogłuszała go. Lecz po chwili potrząsnął rękoma i ozwał się. Jakież kary i jakież męki godne są takiej zbrodni? Ale bogi mnie natchną i z pomocą potęgi Tartaru dam biednemu ludowi memu takie widowisko, że przez wieki będzie mnie wspominał z wdzięcznością. Czoło Petroniusza pokryło się nagle chmurą. Pomyślał o niebezpieczeństwie, jakie zawiśnie nad Ligią, nad Winicjuszem, którego kochał, i nad wszystkimi tymi ludźmi, którzy naukę, których naukę odrzucał, ale o których niewinność był przekonany. Pomyślał również, że rozpocznie się jedna z takich krwawych orgii, jakich nie, znios, nie znosiły jego oczy, estety. Lecz przede wszystkim mówił sobie, muszę ratować Winicjusza, który oszaleje, jeśli tamta dziewczyna zginie. Ten wzgląd przeważył wszystkie inne. Petroniusz rozumiał bowiem dobrze, że poczyna grę tak niebezpieczną jak nigdy w życiu. Począł mówić swobodnie, niedbale, jak mówił zwykle, gdy krytykował lub wyśmiewał nie dość estetyczne pomysły Cezara i Augustianów.
A więc znaleźliście ofiary, dobrze, możecie je posłać na areny lub przebrać w bolesne tuniki. Bolesne tuniki, koszule nasączone żywicą, które zakładano skazańcom i podpalano. Również dobrze, ale posłuchajcie mnie. Macie władzę, macie pretorianów, macie siłę, bądźcie zatem szczerzy przynajmniej wówczas. Gdy nikt was nie słyszy, oszukujecie lud, ale nie siebie samych. Wydajcie ludowi chrześcijan. Skażcie ich na męki, na jakie chcecie męki, na jakie chcecie męki. Miejcie jednak odwagę powiedzieć sobie, że nie oni spalili Rzym. Phi, nazywacie mnie arbitrem elegancji, więc oświadczam wam, że nie znoszę nędzy komedii. Phy, ach, jak to wszystko przypomina mi budy teatralne koło Porta Asinaria, Asinaria, w których aktorowie grają dla uciechy przedmiejskiej gawiedzi bogów i królów, a po przedstawieniu popijają cebulę kwaśnym, kwaśnym winem lub dostają baty. Bądźcie naprawdę bogami i królami. Bo mówię wam, że możecie sobie na to pozwolić. Co do ciebie, Cezarze, groziłeś nam sądem wieków potomnych. Ale pomyśl, że one wydarzą wyroki o tobie, na, bosk na boską Clio. Nero, władca świata, Nero, Bóg, spalił Rzym, bo tak był potężny na ziemi, jak Zeus w Olimpie. Nero, poeta, kochał tak poezję, że poświęcił dla niej ojczyznę. W początku świata nikt niepodobnego ni nic, nikt podobnego nie uczynił. Na nic podobnego się nie ważył. Zaklinam cię w imię dziewięciu Libetryd. Nie wyrzekaj się takiej sławy, bo oto pieśni o tobie będą brzmiały do, sko do skończenia wieków. Czymże przy tobie będzie Priam czy Agemem Agamemnon? Czym Achilles? Czym sami bogowie? Mniejsza, czy spalenie Rzymu jest rzeczą dobrą, ale jest wielką i niezwykłą, a przy tym mówię ci, że lud nie podniesie na ciebie dłoni. To nieprawda. Mieli, miej odwagę. Strzeż się postępków niegodnych ciebie, bo tobie grozi tylko to, że potomne wieki mogą powiedzieć: Nero spalił Rzym, ale jako małotrzy, małotrzy Cezar i małoduszny poeta wyparł się wielkiego czynu ze strachu i zrzucił winę na niewinnych. Słowa Petroniusza czyniły zwykle silne na Neronie wrażenie, lecz tym razem sam Petroniusz nie łudził się. Rozumiał bowiem, iż to, co mówi, jest środkiem ostatecznym, który może wprawdzie w szczęśliwym wypadku ratować chrześcijan, ale jeszcze łacniej może zgubić jego samego. Nie zawahał się jednak, gdy szło mu zarazem o Winicjusza, którego kochał, i o Harat, którym się bawił. Kości są rzucone, mówił sobie, i zobaczymy, ile w małpie strach, strach o własną skórę przeważy nad miłością dla sławy.
I w duszy nie wątpił, że jednak przeważy strach. Tymczasem po słowach jego zapadło milczenie. Popea i wszyscy obecni patrzyli, jak w tęczę, w oczy Nerona. Ów zaś począł podnosić wargę w górę, zbliżając ją do ją do samych nozdrzy, jak zwykł by, był czynić, gdy nie wiedział, co począć. Wreszcie zakłopotanie i niechęć odbiły się widocznie na jego twarzy. Panie, zawołał, widząc to Tygelinus, pozwól mi odejść, bo gdy chcą wystawić na zgubę twoją osobę, a przy tym zwą cię małodusznym Cezarem, małodusznym poetą, podpalaczem i komediantem, uszy moje nie mogą znieść takich słów. Przegrałem, pomyślał Petroniusz, lecz zwróciwszy się do Tygelina, zmierzył go wzrokiem, w którym była pogarda wielkiego pana i wykwintnego człowieka dla nędzarza, po czym rzekł: Tygelini, ciebie to nazwałem komediantem, ciebie to nazwałem komediantem, albowiem jesteś nim nawet i teraz. Czy dlatego, że nie chcę słuchać twych obelg? Dlatego, że udajesz miłość bez granic dla Cezara, a przed chwilą groziłeś mu pretorianami? Co zrozumieliśmy my wszyscy ją także? Tygelinus, który nie spodziewał się, aby Petroniusz ośmielił się rzucić na stół podobne kości, pobladł. Stracił głowę i oniemiał. Ale było to ostatnie zwycięstwo ar- arbitera elegancji nad współzawodnikiem, gdyż w tej chwili Popea rzekła: Panie, jak, po, jak możesz pozwolić, by nawet myśl taka przeszła przez czyjąś głowę? A tym bardziej, by ktoś ośmielił się wypowiedzieć się głośno wobec ciebie. Ukaż zuchwalca, zawołał Witeliusz. Nero podniósł znów, znów, podniósł znów wargi do nozdrzy i zwróciwszy się na Petroniusza swe szkliste oczy krótkowidza, rzekł: Także to wypłacasz mi się za przyjaźń, którą dla ciebie miałem? Jeśli się mylę, dowiedź mi tego, odpowiedział Petroniusz, lecz wiedz, że mówię to, co mi nakazuje miłość do ciebie. Ukaż zuchwalca, powtórzył Witeliusz. Uczyń to, ozwało się kilka głosów. Atri- atrium zrobił się szmer i ruch, albowiem ludzie poczęli się odsuwać od Petroniusza. Odsunął się nawet Tulliusz Senecio, jego stały towarzysz przy dworze i młody Nerwa, który okazał się mu dotychczas najżywszą przyjaźnią. Po chwili Petroniusz został sam po lewej stronie atrium i z uśmiechem na ustach, rozgarniając dłonią fałdy togi, czekał jeszcze, co powie lub pocznie Cezar. Cezar, Cezar zaś rzekł: chcecie, bym go ukarał, lecz to mój towarzysz i przyjaciel, więc chociaż zranił mi serce, niech wie, że to serce ma dla przyjaciół tylko przebaczenie. Przegrałem i zginąłem, pomyślał Petroniusz. Tymczasem Cezar wstał. Narada była skończona. To była druga część czterdziestego dziewiątego rozdziału z książki Henryka Sienkiewicza pod tytułem Quo vadis. Zapraszam do poprzedniego odcinka albo do kolejnego. To cześć!